Wszystkich z kolejnego odcinka z TheTwins. Tu jest nazwa. O, pojawia się. Z dzisiaj zagramy na normalu i się pobugujemy. Nie, nie uciekamy. Dobrze. Dobro, wstawaj, wstawaj. Szybko właź na drabinę. I tu crowbar. I otwieraj. Okej. No i schodzimy. No i tutaj. Ja nie wiem, ja tam nigdy nie idę, tak i tu dopiero. Dobra, lecimy. Znalazłem buga już. Bo tu coś jest w ogóle? Tu coś kiedyś było? Dropnijmy tu crowbara, bo nam nie będzie potrzebny chyba. I poczekajmy tylko, aż wybuchną. O, jak oni szybko chodzą na normalu, ty. Bak wybuchnie, a Bob już wybuchł. Bob też na maksa szybko chodzi. Jak oni zapylają. I tu trzeba na stolik i wstać. I tak robić. O, chyba jesteśmy. Jesteśmy, widzowie. Udało się. Musimy teraz tak iść po krawędzi. Okej. Jesteśmy. Wow, nie! Gdzie ja spadłem? Do Borysa. Jeszcze raz to będziemy musieli zrobić. No uff. Dobrze, że tu się obudziliśmy. Łatwo. Dynamit. Tu. Oni do. Proszę nie. Proszę nie, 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 nie. Dynamit. Bak tu idzie i Bob też. Przyciszę, bo widziałem w ostatnim odcinku, że głośno było, dynamituj się! On ich to nie dosięgnie chyba. Duśnik, bo Baka tylko dosięgło. O no. Nie, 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 nie. Dirty Fabric, leć! O Jezu, zdążyłem. Jakie szczęście. I szybko się tam bugujemy. Wchodź i rób tak. Ok, chyba jesteśmy, no. <gasps> Bob tu stoi. Czy on nas zauważy? Nie, już by nas widział. Jak ja tu spadłem?
O nie. O nie! Spadłem, ale się nie zabiłem. Kucnij. Ej, jestem tu. No, nie można wstać. Potwierdzone to jest. Jak mi dużo życia spadło, ty. Widzowie. Nie gadaj. Zapomniałem internetu wyłączyć. No kurde, no kurde, no nie wierzę. Wyłączaj to. Dobra. No nie. Rób to tym. Chodź tu, bak. Niech on tu przyjdzie i się widzi. Przyszedł. Przyszedł. Okej, widzowie. Otwieramy. 3, 2, 1. Nie wiem, czy ktoś tu idzie. Okej. Wszedł tam. Okej, poszedł. Proszę, Bob, nie idź tu. On tam poszedł. Ja też tam muszę iść. Tak. Słyszałem, jak Bob chyba więzienie któreś otwierał. Tam jest laser. Oni tam pójdą i wybuchną. Nie, zauważył mnie. Kurde. Myślałem, że się uda. Ale żyję dalej, mam jeszcze życie. Co? Co się stało? Czemu było jeszcze... Co? Czemu ja razy dwa zginąłem? Co się dzieje, ty? Widzowie, co? Dziwne. Okej, bak stoi. No i Borys nas zje. Borys. Game over. Słabo. Ja nie mam pytań. Zamykaj to. Jest, teraz polecimy na easy. Ja nie chcę się z nimi bawić na normalu. Oni są za szybcy. Dobra, szybko, szybko, szybko.
Ciekawe, gdzie można się najdalej zbugować. Otwieraj. A przecież jak my tam zrzucimy crowbara, to my go nie odzyskamy. To już wiem, do czego jest młotek. I tu. Ja nawet ich nie wybucham. O, okej. Jestem? Okej, jestem. Łatwo. I teraz powoli, żebym nie spadł. Tu polecę do góry. Nie poleciałem do góry tym razem. Jesteśmy... Już jesteśmy na zewnątrz i nie możemy wejść. Spadnę. Patrzcie, widzowie, co to jest w ogóle takie? Jakby to zaczynało się od przodu, to my byśmy tak szli i byśmy otwierali to. Da się po tym. To ma te kolizję. No właśnie, spadł ten crowbar. Ja chciałem ich tu przywołać. Znaczy, tu są dźwięki jakieś w ogóle? Co tam u góry jest? Jak tu można się pobugować? Nieźle. Dobrze, że tego nie naprawili twórcy. A co tu jest? Aha. <laughs> To nieźle. On w ogóle chodzi bez broni. Nieźle. No nie. Tu jest crowbar? Co? Czemu tutaj jest crowbar? Bob idzie. To już wiemy, jak go odzyskać. Nie. Jakiś kod 3, 2, 1, 3. Nieźle. A tu nie ma teraz tego lasera, bez sensu. Gdzie jest bug? Zrzuciłem ten obraz. Jak coś, to ja tam spadam. On jest szybszy od Boba, ty! On jest szybszy od niego. On tak leci. Szybko. Obym się teraz tylko w tej klatce nie zrespił. No i jest. Bluki? Tu się bluki może zrespić? Nieźle. Dynamit jest. Nieźle. Ja ich wysadzę. I to będzie śmieszne. Dropnę ten kij tutaj.
Chyba już słyszałem. No, niech oni tu przyjdą. Dobra, słyszę, jak otwierają. Jest. Jeden jest. A, nie można za blisko ściany, bo on pomyśli, że my jesteśmy po drugiej stronie. No chodź tu, Bob. Idzie. Dobra, i teraz pomyśl. Raz, dwa, trzy, cztery. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Duśli. Na 2 minuty i 3. Wylatują. Szkoda, że im się tych broni nie da zabrać. Dobra. Jak... <laughs> Dobra, lecimy tu. Jazda. I się dalej bugujemy przez stolik. Jak ktoś zna bugi jakieś inne jeszcze niż przez stolik, to niech napisze w komentarzu. Bo ja tylko przez ten stolik znam buga. Polecę do... Aha. Można się nieźle zbugować, jak się nie chce prądu wyłączać. To proszę bardzo. Proszę, niech tu dynamit gdzieś będzie. O, dziękuję. Bardzo dużo jest dynamitów w kuchni. Jeszcze jednego poproszę. Jest. Jeszcze jednego może. M. Rad Potion jest. Też się przyda. Ja go sobie wezmę i może gdzieś rzucimy. Dobra, skacz. I zbuguj się. O, dobra, zbugowałem. I leć. I no, żebym się znowu tak nie zbugował, żebym tam wleciał do tego pokoju. Dobra, tu. Okej. Nie można w tą ścianę. No nie. Chyba się na dworze tu nigdzie nie da wyrzucić. Dobra, tu i tu. O, tu da się chodzić. Bo tu gdzieś jest ściana. Dobra, ja widzowie poczekam, aż oni wstaną. No i ja ich tu Widzowie, oni wyszli. Oni wyszli na dwór. Wy to rozumiecie? Oni jakoś wyszli na dwór. Czy oni otworzyli te drzwi? No ja nie mogę.
To woda?
Nie. Co to jest za reklama?
O nie, jakaś misja, co... Czemu istnieją takie reklamy piękne? Ale jak oni wyszli na dwór, powiedzcie mi. Ja to muszę jeszcze raz. Ja nie wiem, jak oni tak mogli zrobić i nic nie powiedzieli jeszcze. Ja się zastanawiam, bo muzyka odgonienia gra, a ja ich nie widzę. O, byłem zbugowany. O kurde. Ja jestem bugator pospolity. Okej. O, jestem. Ale co się stało, ty? Ja tam jeszcze raz lecę szybko i sprawdzamy to, widzowie. Jak oni tu nie na kucaka <laughs> przyszli. Dobra. I ja stałem w tym kwadracie tu. Rzuć ten klucz. I czekamy. Bo oni naprawdę stali na dworze. To było mega dziwne. Chyba że oni się tu teleportują. Tak. Dobra. Widzę. Ja się boję trochę. O, patrzcie! O, uciekaj! I czy oni otworzyli te drzwi główne? Ja! <laughs> Co oni robią? Powiedz mi. Jak wy to robicie? Ja zrobię na nich triki i znowu polecę do tego stołu. Nie, po co ja ich kabumowuję, duś. Mogłem ich nie kabumować. Jak ty to robisz? Jak ty wyszłeś na dwór? I stałeś jeszcze, ty musisz kucać. A ty jak wyszłeś? Godaj. Dobra. Coś spadło. Leć. Czy ja mogę tu wyjść jakoś, tak? Zgliczować się? Nie mogę. Jak oni to robią?
Będę to w następnym odcinku analizował. Jak są jakieś cheaty do The Twinsów, proszę przyślijcie mi nazwę. Ja chcę zobaczyć, jak oni tu wychodzą. To jest mega dziwne. Mega, że mega. O, mega. Co ten dynamit? Czy już minęły 2 minuty i 30 sekund? Pewnie nie. To porzucamy jeszcze. Ja wezmę se dynamita. Jak oni będą szli, tak, będą szli, to ja im rzucę tu tak, kabuma im rzucę pod nogi. Ja się boję trochę, bo oni wszędzie mogą być. Okej. No dawaj, wychodź. Jeden. Chyba słyszałem, jak ktoś szedł. Ale nie jestem pewny. Dobra. Idzie któryś z nich? Ja może troszkę dalej pójdę, żeby mieć sekundę więcej czasu do rzucenia tego dynamitu. Jestem ciekawy, naprawdę, jak oni to robią. Drop. Drop. Ten dynamit dziwnie lata. A jak kabum się zrobi, to leci normalnie. Halo, idą tu? O, idzie chyba, widziałem młot. Dziwne. Mega dziwne to jest. A jak rzucę to tu, to jest naprawdę straszne. Co tam jest? Nie wiem. Nie wiedziałem, że ich da się tak zbugować. No idzie tu któryś. Idzie, pa! Rozwalator pospolity cheater. Duś. Tu, <laughs> jak ten klucz poleciał. On chyba nawet nie wybuchł. Bak. Ojej, no właśnie.
Niech oni mnie cały czas gonią. Ja się tak zbuguję, że jak oni mnie będą widzieć, to ja wyjdę tym bugiem jakby. Idzie? Dobra, jeden może być. Halo? Dobra. Bak idzie. Oby Bob nie szedł dołem. Please, nie idź. Nie idzie. Ja wskoczę już na stół. Uciekaj, uciekaj. Ja już użyję buga Sona. Gdzie oni? Jezus Maria! <laughs> Jak ty to robisz? Jezus Maria! Nie tepaj się! Jakim sposobem? Ja się przestraszyłem. No idzie, no! Co za bambaryła jedna gruba. No. Bez sens totalny. No jak ty wejdziesz teraz? On wszędzie chyba może wejść. Ja się cykam. Czy on tu stoi? Gdzie jest ten klucz? Tu. Gdzie on jest? Niech on tu przyjdzie. Jestem ciekawy, czy Bob tu może wyjść. Pewnie ta. No, co za bambaryden jeden. Bambaryden. Sryty ten. I wychodź. Znaczy wskakuj na stół. O. Okej. Patrzcie, no Jezu. Nie! Nie! <laughs> Mi to przypomniało tego mema, co gołąb popełnił samobójstwo, spadając z tego. Oje! Bob idzie. A jak oni tu wychodzą? Powiedz ty mi, dobra, idzie jeden. No i pa, przez drzwi se przechodzi, no. Okej. On se na wywalce leci. Przez drzwi. Jezus. I leci ty.
Okej. A czy oni mnie przez... To strasznie wygląda, pop. Jest 3:00 w nocy i widzisz to. I widzisz to. Co robisz? Gości dwóch. Jednego chudego, a jednego grubego. <laughs> Jednego grubego i jednego chudego. Przechodzących ci przez drzwi w pokoju. Ja bym nie wiem, co bym zrobił. Zawał chyba. Jak tu Bob stoi. Jezus Maria! No nie, złapał mnie. Jak on to zrobił, że on tam wszedł? Przez zamknięte drzwi. Jak ja się przestraszyłem teraz. Nie ziemsko. Lecisz. Który z nich będzie? Potrzebuję czegoś, żeby podnieść i żeby tam wrzucić. Dynamit. Bier to i uciekaj. Pyk. Nie! Jest podłota tam. Ja to teraz rzuciłem. Ja chcę zobaczyć, jak oni po dworze chodzą. Pa! Wyszedł se. Kabumuj. Szkoda. Jest. Jak to mnie wysadziło. Dobra. O. Wyłącz to. Dobra, widzowie, ja wam dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym video. Nara.